Szybcy i Wściekli to taka seria filmów, którą dużo osób ogląda, natomiast też dużo osób się po prostu wstydzi tego. Sam znam kilka osób, które zawsze mówią, że o, gówno, gówno, ale idą na premierę do kina. Fuck logic. Szybcy i Wściekli siedem. Siódma część Szybkich i Wściekłych zaczyna się tam, gdzie kończy się szósta część. Siódma część. W piętnaście lat przebili Gwiezdne Wojny. Szacun. Na ekipę Szybkich przewodzonych przez Dominika Toretto i jak zawsze w tej roli Vin Diesel czyha zły Jason Statham, który jest bratem Fagasa, którego szybcy załatwili w poprzedniej części. I już w szóstej części, przed końcem właściwie filmu, Jason Statham się pojawił, więc nie jest to nic odkrywczego, że on się pojawia w tej siódmej części, skoro był już zajawiony wcześniej. I bardzo cieszyłem się na to, bo stwierdziłem, że Jason Statham no, nadaje się na takiego złego motherfucker właśnie do serii Szybcy i Wściekli, tylko problem jest jeden, trochę mało tego Jasona Stathama. Trochę przypomina to sytuację z Kapitana Ameryki, Zimowego Żołnierza, gdzie Zimowy Żołnierz, tak jak właśnie tutaj Jason Statham, pojawiali się w jakichś kluczowych momentach po to, żeby na jakiś czas zniknąć i tak e, kilka razy, bo nasza ekipa Szybkich i Wściekłych ma do zrobienia coś, że tak powiem, na szerszą skalę. Toczy się coś więcej niż tylko ten pojedynek e, o zemstę Jasona Stathama z ekipą Szybkich i Wściekłych. To nie są jedyne podobieństwa do filmów superbohaterskich, ale o tym za chwileczkę. Nie ma co się oszukiwać, jeżeli ktoś widział przynajmniej ostatnie trzy części Szybkich i Wściekłych, albo chociażby zwiastun tej, siódmej, no to na pewno nie może oczekiwać od tego filmu realizmu, bo jego tu najzwyczajniej w świecie nie ma. Bo oglądasz ten film i myślisz sobie, kurwa, to jest niemożliwe, co oni odwalają. Ale twoja druga połówka mówi, kurwa, ale to jest zajebiste. Samochody w tym filmie latają po prostu w powietrzu jako szalałe i mógłbym nawet się pokusić o stwierdzenie, że niektóre samochody dłużej są w powietrzu niż na faktycznym asfalcie, do którego są przystosowane. Warto przynajmniej chociaż troszkę wspomnieć o Paulu Walkerze. Twórcy z braku Paula Walkera tak naprawdę na planie wybrnęli tak dobrze, na ile mogli, tak mi się przynajmniej wydaje. I jest to film, który faktycznie gdzieś tam oddaje hołd temu aktorowi, który dla mnie osobiście nigdy wybitnym aktorem nie był, ale był aktorem, którego dało się po prostu polubić. Facet wyglądał po prostu sympatycznie, można było z nim iść na piwo, dziewczynom na pewno też się podobał, e, więc jak najbardziej to rozumiem. Nigdy to nie był wybitny aktor, ale jakby nie, co by o nim nie mówić, najzwyczajniej w świecie e, to on wraz z Vinem Dieslem definiowali w ogóle serię Szybkich i Wściekłych. Cieszę się, że ten film oddał hołd temu aktorowi. E, Wiadomo, że pod koniec troszkę widać, że to nie tak miało wyglądać, że pomysł był inny na zakończenie po prostu tego filmu, ale wypada to mimo wszystko bardzo okej i nie rzuca się w oczy jakiś specjalny brak tego aktora, więc dla mnie jak najbardziej duży duży plus i jedna z rzeczy, których się obawiałem właśnie w tej części filmu, wyszła naprawdę fajnie. Dlatego dla filmu Szybcy i Wściekli siedem może być tylko jedna ocena. O Szybkich i Wściekłych siedem warto mieć na Blu-ray. Szczerze Wam powiem, jeżeli podobały Wam się ostatnie wcielenia Szybkich i Wściekłych, powiedzmy od czwartej części w górę, to ta też Wam się spodoba. Moim szczerym zdaniem jest e, nawet lepsza niż ostatnia, szósta część. E, także i tak pewnie wybierzecie się do kina, bo ten film bije jakieś niestworzone rekordy e, w tej chwili i z jednej strony się nie dziwię, ludzie chyba po zimie byli spragnieni takiego wysokooktanowego blockbustera. Także dzięki bardzo, kłania się Wam Ormando, a Wy napiszcie mi, która część Szybkich i Wściekłych Wam się najbardziej podoba. Pomimo dużego sentymentu do pierwszej części, teraz na tą chwilę moją ulubioną jest część piąta, czyli Fast Five. U nas to była chyba Szybcy i Wściekli pięć. Albo Szybka Piątka. A Szybka Piątka z porno by się kojarzyła. No nic, na razie.